Bogna Wernichowska i Bronisław Wołoszyn. Zodiak dalekich lądów. Horoskop wenezuelski, entomohoroskop. Październik, pająk. Miesiąc, który w europejskiej rachubie czasu odpowiadał październikowi, był w wierzeniach wenezuelskich pod władzą pająka, przy czym symbolem ludzi urodzonych podczas pierwszych 15 dni października był pająk osiadły, podczas gdy tymi, którzy przyszli na świat w pozostałych dniach miesiąca, rządził pająk wędrowny. Symbolizowani w świecie owadów przez pająka osiadłego mają odznaczać się dużym sprytem, przebiegłością, a także subtelną inteligencją, której niekoniecznie używają w dobrych celach. Lubią wpływać na postanowienia innych w taki sposób, aby osiągnąć korzyści dla siebie. Jeśli czegoś zapragną, potrafią długo i cierpliwie rozsnuwać swe sieci, aż upragnione dobro osiągną. Pająki osiadłe przywiązują dużą wagę do dóbr materialnych. Są typowymi posiadaczami, których cieszy fakt posiadania jak największej ilości cennych przedmiotów. Lubią wygodne wnętrza, piękne, kosztowne meble, drogie stroje. Kobiety kochają się w klejnotach. Wybierając towarzyszy życia, ludzie pająki starają się zdobyć dla siebie osoby o wyższym statusie materialnym lub bardziej zaradne i sprytne. Najbardziej udane są ich związki z osobami o podobnych cechach charakteru. Wierząc, że we dwoje łatwiej jest osiągnąć lepszy byt materialny, pająki osiadłe nie zwlekają długo z założeniem rodziny. Zwykle małżeństwa ich są udane, pod warunkiem, że partner posiada podobne poglądy i podejście do spraw materialnych. Ludzi urodzonych pod znakiem pająka osiadłego cechują nieraz zdolności handlowe. Są też dobrymi urzędnikami, szczególnie w instytucjach związanych z finansami i w bankowości. Niekiedy odpowiada im kariera prawnicza. Wtedy zwykle wybierają adwokaturę, dziedzinę, gdzie ich wrodzony spryt znajduje duże pole do popisu, aby wygrywać bardzo skomplikowane i niejasne sprawy sądowe. Wśród kobiet pająków spotyka się wiele pań wyemancypowanych, które dążą do prześcignięcia mężczyzn. Często też panie pająki już we wczesnej młodości mają więcej werwy życiowej, żywotności, sprytu niż rówieśni im mężczyźni.
Ci, którzy przyszli na świat w okresie pająka wędrownego, są bardziej impulsywni i wojowniczy niż symbolizowani przez pająka osiadłego. Często mają zasłużoną opinię ludzi niełatwych w pożyciu, są bowiem drażliwi, przesadnie ambitni, mściwi. Nawet drobne urazy potrafią długo pamiętać, niekiedy ich sposób bycia cechuje wyniosłość i skłonność do szyderstwa oraz złośliwych żartów. Ich inteligencja służy im nieraz do pognębienia innych. Mając więc do czynienia z osobami urodzonymi w okresie pająka wędrownego, należy bodaj pozornie uznawać ich wyższość i głośno chwalić walory ich umysłu. Natura obdarza nieraz tych ludzi zdolnościami manualnymi, jak również matematycznymi i technicznymi. Pająki wędrowne wybierają często profesje związane z techniką lub budownictwem, czasem też wykonują zawody artystyczne, wybierają na ogół malarstwo lub rzeźbę. Pająki, zarówno osiadłe, jak i wędrowne, mają dużo szczęścia w grach hazardowych. Być może dlatego, że i tu działają z rozwagą, nie stawiając wszystkiego na jedną kartę. Niekiedy też ludzie ci, dzięki szczęśliwemu przypadkowi, zdobywają dobra materialne, znalezione, podarowane, wygrane na loterii.